We read in the Bible that when King Uzziah sought the Lord, God made him prosper.
Czytamy w Biblii, że kiedy król Uzjasz szukał Boga, to Pan Bóg mu błogosławił. Myślisz, że wyciągnąłeś z tego wnioski?
You'd think he'd learn from that, but you know, the temptation can be destructive if you open the door to it.
Ale wiesz, że pokusa może być niszcząca, jeżeli otworzysz dla niej drzwi.
Well, Uzziah did.
To uczynił Uzjasz. Druga Kronik 26:16.
2 Chronicles 26:16.
Ale kiedy się umocnił, uniosło się jego serce ku jego własnej zgubie.
But when he was strong, his heart was lifted up to his destruction. For he transgressed against the Lord his God and went into the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense.
Zgrzeszył przeciw Panu swemu Bogu, gdyż wszedł do świątyni Pana, aby palić kadzidło na ołtarzu kadzenia.
He was struck with leprosy and died a leper.
Dopadł go trąd i zmarł, będąc trędowatym. Był to smutny koniec człowieka, któremu powodziło się bardziej niż któremukolwiek z władców Judei po śmierci Salomona.
It was a sad ending for a man who'd been more prosperous than any ruler in Judah since the death of Solomon.
Stał się silny, ale jego dobrobyt nie szedł w parze z oddaną pobożnością.
He became strong, but his prosperity wasn't matched by commitment to godliness. If you're blessed, remember that your blessings come from God.
Jeżeli powodzi ci się, pamiętaj, że twoje błogosławieństwa pochodzą od Boga.
Don't then leave God out of the picture.
Nie pozostawiaj Boga na boku.
No matter how well you're doing, you still need God.
Nieważne jak dobrze ci się powodzi, nadal potrzebujesz Boga.
I'm John Bradshaw for It Is Written.
John Bradshaw dla It Is Written. Żyjmy dzisiaj każdym słowem.
Let's live today by every word.